Jesteśmy na stanowisku Bazarka Natury. Czy mogłybyście powiedzieć kilka słów o waszym, o waszym stanowisku, co tutaj sprzedajecie i,
Okej, jesteśmy gospodarstwem rolnym i mamy przy gospodarstwie tworzoną markę Bazarek Natury, pod y, którą sprzedajemy syropy własne, z własnych surowców y, uprawianych w naszym gospodarstwie, plus domowe wypieki, które robimy w tradycyjny sposób. Dzisiaj na naszym stoisku dla wszystkich mamy e, darmową e, lemoniadę.
i rozumiem, że jesteście stąd, z Wronek czy
Nie, jesteśmy z gminy Międzychód.
z gminy Międzychód. Dzięki.
Także spokojnie, trzydzieści trzy minuty jeszcze do startu dzieci.
Jesteśmy na stanowisku nadleś, Nadleśnictwa Wronki.
Przypominam, dystanse sto pięćdziesiąt metrów dla dzieciaczków
Z kim mamy przyjemność?
Adam Kuks, Nadleśnictwo Wronki, witam bardzo serdecznie.
od zera do ośmiu lat i trzysta metrów dla dzieciaczków dziewięć do szesnastu lat.
I co, i co tu macie?
Start będzie o jedenastej czterdzieści pięć, czyli za trzydzieści trzy
Mieliśmy dużo więcej, teraz na chwilę obecną zostały nam już tylko herbatki i trochę kawy z żołędzi, to jest hit, z żołędzi dębowych, coś a la kawa zbożowa.
Mhm.
Bardzo dobra, bez, bez kofeiny, podobno bardzo energetyczna.
Z naszym wyliczeniem wynika, że nie więcej niż trzy osoby powinny znajdować się jeszcze na placu biegu.
Mhm. Yy, ja rozumiem, że wy jesteście z, na, z Nadleśnictwa Wronki, tak?
Tak, tak.
A y, co trzeba zrobić, jeśli ktoś by na, by na przykład chciał, chciał w takim nadleśnictwie pracować i jakie kryteria trzeba spełnić?
trzysta metrów do mety, przed nami Śląska, Piaskownia że w czasie około trzech do czterech minut powinni już wszyscy zameldować się na linii mety.
Żeby pracować w nadleśnictwie, trzeba mieć wykształcenie leśne, minimum średnie, czyli najbliższa szkoła to technikum leśne w Goraju, albo po prostu po liceum udać się na studia leśne, najbliżej w Poznaniu, na Uniwersytecie Przyrodniczym w Poznaniu.
Y, ciężka praca, czy jak, jak pan to ocenia?
Praca specyficzna, wiadomo, w lesie wygląda inaczej, w biurze wygląda też inaczej. No wiadomo, warunki atmosferyczne na dworze trzeba, tak, to jest bardzo, bardzo trudna e, sytuacja, zagrożenie pożarowe, no trzeba uważać, trzeba uważać i rozsądnie korzystać z lasu.
Tak, susza teraz, nie?
Wspaniała sprawa, wspaniała sprawa. Popatrzcie, jeszcze chodzić nie potrafi. Ależ tu rytm, nawet tata takiego rytmu nie chwyci. To jest talent, to jest talent do biegania. Taki jeden z was się bardzo rzadko. Jeszcze chodzić nie potrafi, a już biega. To zobacz rytm, doświadczenie zawodnik. Trzymamy ich brawami do samego końca. Wszyscy. Klaskamy bardzo Super!
Brawo, Marcin! Super!
Ależ pięknie klaszczą, prawda? Ależ oni pięknie klaszczą ci nasi kibice.
Tak jest, to jest nasz talent. Tak, wychowujemy młodzież do sportu. Jesteście wspaniali kibice, dziękuję Wam w imieniu dzieciaczków za te brawa. Przed nami jeszcze jeden bardzo ważny akcent, który rozpocznie.
Zapraszamy do nas na chwilę odpoczynku i relaksu.
Brawo, Agatka!
Brawo, paniasko!